Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny, yy, może tak, kolejne rozważanie związane z nadaniem imienia Jezus, czyli Jozue, naszemu Panu przez anioła. Ewangelia Mateusza, pierwszy rozdział, to co żeśmy rozważali wczoraj. Natomiast dzisiaj chciałbym pokazać takiego Jozuego, którego być może czasami nawet ludzie, którzy znają Biblię dosyć dobrze, nie zauważają. Chociaż oczywiście on jest. To jest Księga Zachariasza, trzeci rozdział, gdzie mamy arcykapłana Jozuego, stojącego przed aniołem Pana i szatana stojącego po jego prawicy, aby go oskarżać. Czyli wyobraźcie sobie taka sytuacja, bardzo, bardzo dziwna sytuacja, kiedy z jednej strony mamy szatana, który oskarża arcykapłana i zwróćcie uwagę, że arcykapłan to jest ten człowiek, który miał za zadanie reprezentować ludzi przed Bogiem, a więc można powiedzieć człowiek, który miał pewne kompetencje, miał pewien sposób na to, by pojednać się z Bogiem, ale popatrzcie, co się z nim dzieje, z tym Jozuem. W wersecie trzecim jest powiedziane, a Jozue był ubrany w szatę brudną i tak stał przed aniołem. I to jest bardzo ciekawa rzecz, no bo jak to mogło się wydarzyć, że arcykapłan Jozue albo Jezus stoi ubrany w szatach brudnych? Przecież gdyby przestrzegał prawa mojżeszowego, no to nie stałby w tych szatach brudnych. I to jest pierwsza rzecz, którą warto zobaczyć. Drugą postacią bardzo ciekawą tutaj jest anioł Pana. I gdybyśmy tak spojrzeli na tego anioła Pana w Starym Testamencie, anioł Pana czasami oznacza reprezentanta, posłańca Pana, a czasami Pana, który sam jakby sam siebie posyła do swojego ludu. To nie jest takie oczywiste, czasami to jest takie trochę właśnie dwuznaczne. I tutaj mamy y, anioła Pana, który robi dwie rzeczy. Po pierwsze, y, krzyczy na szatana w wersecie drugim. Niech cię zgromi Pan, szatanie, niech cię zgromi Pan, który obrał Jeruzalem, czyż nie jest ono głownią wyrwaną z ognia? I potem mówi w czwartym wersecie do swoich sług. Mówi odnośnie arcykapłana Jozuego czy arcykapłana Jezusa. Zdejmijcie z niego brudną szatę, do niego zaś rzekł, oto ja zdjąłem z ciebie twoją winę i każę cię przyoblec w szaty odświętne. Potem rzekł, włóżcie mu na głowę czysty zawój, włożyli mu na głowę czysty zawój i przyoblekli go w szaty, a anioł Pana stał przy tym. Potem dał anioł Pana uroczystą obietnicę Jozuemu. Tak mówi Pan zastępów, jeżeli będziesz chodził moimi drogami, będziesz pilnował mojego porządku, będziesz zawiadywał moim domem, strzegł moich dziedziców, a dam ci dostęp do tych, którzy tu stoją. Słuchaj więc, arcykapłanie Jozue, ty i twoi towarzysze, którzy siedzą przed tobą, są oni mężami dobrej zapowiedzi, że oto ja przywiodę swojego sługę Latorośl.
Jednego dnia zmaże winę tej ziemi, werset dziewiąty. Bardzo ciekawa, ciekawy, ciekawa wizja, wizja, której pokazał... Aha, no i oczywiście w tym wszystkim pojawia się szatan, który oskarża. Oskarża, yy, po prawicy stoi Bożej i oskarża Jozuego arcykapłana, który jest ubrany w szatę brudną. Innymi słowy, jest tak naprawdę pełen grzechu. Jest, można by powiedzieć, pomimo tego, że powinien być przygotowany na to, żeby reprezentować lud i być czysty, być pojednany, to nie jest. Powiem wam, że tych wątków tutaj w tym fragmencie jest bardzo dużo, bardzo różnych i tak naprawdę każdy w jakiś sposób naprowadza mnie na naszego Pana Jezusa Chrystusa. To znaczy, kiedy widzę tego arcykapłanego, arcykapłana Jezusa, no to widzę Chrystusa w jego uniżeniu. Widzę Chrystusa w tym, co czytamy w liście do Hebrajczyków, że takiego przystało nam mieć arcykapłana. Arcykapłana, który raz na zawsze dokonał przebłagania za nasze grzechy. Raz na zawsze oczyścił lud. I, i w jakimś sensie wydaje mi się, że on tutaj jest właśnie, właśnie, no właśnie jednym z nas w największym uniżeniu. Nawet zwykli arcykapłani mieli sposoby na to, żeby w jakiś sposób jednak mimo wszystko stać czystymi, ale kiedy ma, mowa jest o arcykapłanie Jozuem, to on jakby, no można powiedzieć, paradoksalnie, czy wbrew temu całemu porządkowi Starego Przymierza, jednak nosi grzechy nasze i swoje, w tym sensie swoje, że są na nim, na sobie. Druga rzecz, która tu się pojawia, to pojawia się anioł Pana i ten anioł Pana, no znowu moim zdaniem wygląda trochę tak, jak, jakby można powiedzieć Chrystus, ale w jego wywyższonym, chwalebnym stanie, gdzie on po prostu jakby wzywa do tego, żeby tak ten grzech został zdjęty. Zdejmijcie z niego brudną szatę, oto ja zdjąłem z ciebie twoją winę, każę cię przyoblec w szaty odświętne. Nie wiem, oczywiście, no można to różnie rozumieć. Ja nie chciałbym, żebyście teraz tutaj w tak jakiś aseptyczny sposób czytali ten tekst razem ze mną, bo myślę, że to jest bardzo trudny tekst. Ale widzę w tym, w tym obwieszczeniu, które anioł Pana obwieszcza, obwieszczenie łaski, które Bóg obwieszcza w swoim Synu, że możemy właśnie dzięki ofierze Chrystusa być uwolnieni od naszych win. Dzięki temu, co arcykapłan Jezus zrobił, możemy w tym samym Jezusie, który dzisiaj króluje, możemy być czyści na wieki. I w końcu w perspektywie yy, tego, że to ciągle jest zapowiedź, że to ciągle jest Stary Testament, w tym ósmym wersecie jest mowa o tym, że Pan przywiedzie swojego sługę latorośl, a później mamy tą latorośl, Pan Jezus mówi, że On jest latoroślą, a my jesteśmy właśnie tymi, win, tymi, tymi, tymi gałązkami corocznymi.
I jeszcze jedna bardzo ciekawa, yy, bardzo ciekawa zapowiedź doskonałości, która przychodzi w Chrystusie pod koniec tego dziewiątego wersetu. Jednego dnia zmaże winę tej ziemi. No tak się nie da według starego porządku po prostu zmazać raz na zawsze. No ale właśnie, właśnie jest tutaj zapowiedź latorośli i jest zapowiedź pewnej zmiany. Także znowu patrząc na ten fragment, wydaje mi się często niedoceniany, często przez nas pomijany, często taki trochę przeoczany w kontekście tego, że faktycznie jest w tym Boża wola, żebyśmy odczytywali imię Jezus proroczo, żebyśmy rozumieli, że ten Jezus jest, z czegoś wyrasta, jakby z pewnej zapowiedzi, która się pojawia w Starym Testamencie. No to patrząc na tego arcykapłana Jozuego, na tą jego histor- historię z szatanem, który jest całkowicie rozbrojony, roz- rozbrojony przez decyzję Anioła Pana, arcykapłana Jezusa, który został oczyszczony z win, które w zasadzie na nim nie powinny leżeć, z zapowiedzi latorośli i zapowiedzi zgładzenia wszystkich win tej ziemi w ciągu jednego dnia. W tym wszystkim widzę Chrystusa i w tym wszystkim widzę głęboki sens, żeby właśnie Mesjasz to imię nosił. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Dziękuję Ci za ten obraz Księgi Zachariasza. Panie, daj Duchu Święty, żeby nasze serce były ożywione, wdzięczne, że Ty właśnie przyszedłeś, abyśmy mogli być pojednani z Tobą, że Ty przyszedłeś, aby zbawić swój lud od jego grzechów. I Panie, my tego doświadczamy. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Dawaj nam wdzięczność, pokój i radość w nasze serca ze względu na Twoją łaskę. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.